Hejo, tutaj Lisiczka i witam was w kolejnym odcinku z gry Niche. Jak pamiętamy, w ostatnim odcinku odeszły nam wszystkie dziewczynki od Adama i Ewy. Wszystkie ich córki. Zostało tylko dwóch chłopaków, którzy byli później urodzeni, chociaż Kiroduk też już za niedługo umrze. Pokonaliśmy kilku, kilku drapieżników, ale nie znaleźliśmy żadnych nowych członków stada, co jest dosyć niepokojące, bo jeżeli nie będziemy mieć nowej puli genów, to będzie bardzo ciężko. Mamy kilka dosyć silnych osobników. Z kogoś to mamy, nie pamiętam z kogo niestety. Ale mamy dosyć silnych osobników. W poprzednim odcinku zdecydowałam, że Kunu, pana z kłami, będę próbowała rozmnożyć z Mere, która jest bardzo silna i ma inne geny niż on. I być może te kły nam wejdą. Jeszcze sprawdzę tylko. Tak, mamy żółte futro i rogi. Rogi, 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 rogi. Może czarne oczy. Żeby nam się po prostu odblokowały inne geny, bo to też bym chciała zrobić. Żeby wszystkie geny w menu genów mieć odblokowane, móc wybierać bez zamartwiania się. I miałam zakończyć odcinek, tutaj ta trawa kołacze, ale nie będziemy się tym na razie przejmować. Okej, zakończymy. I tak jak myślałam, tutaj jedna panna odeszła. Smutno, ale zdarza się. O, ty jesteś powolna. Dobra, ale za to będziecie mieć pierwsze dzieciątko. Ty dalej idź w tą stronę. Jejku, ile tu jest gniazd? Po co nam tyle gniazd? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie mnóstwo drapieżników przecież. O nie, ja będę musiała tutaj kogoś postawić, bo oni nie widzą, co tu się dzieje. I to nie jest dobre. Dobra, teraz mają wgląd na wszystko. Tutaj jest takie dziwne coś, to jest kaktus. Jeżeli będę zrywać z niego y, nasiona, to będę się ranić. I to jest bardzo niepożądane. Tego nie chcemy robić. Nie chcemy ranić swoich zwierzątek bardziej niż musimy. Duknukir, ty też za niedługo odejdziesz. Ty jesteś... A, nie chciałam cię ruszać, przepraszam. Nie tego chciałam. Wy dwoje nie jesteście nawet dorośli. Rota jest troszeczkę starszy. Kiroduk jest stary, ojejku.
Dukir jest trochę ranny. On chyba był y, chory, z tego co kojarzę. Jeżeli y, pamiętacie coś jeszcze z poprzedniego odcinka, czego ja już teraz nie pamiętam, to mi oczywiście piszcie w komentarzach, na pewno mi to bardzo pomoże. Nawet jeżeli to będzie po fakcie, bo w trakcie gry nie macie jak mi podpowiedzieć. Hmm, i chyba zakończę teraz tą rundę. Nie będę wykorzystywać całego jedzenia, jakie mam. Oj, zaczęło padać! Pięknie. To nic, zaczynam od zbierania. Jest. O, tu zostało jedno. Muszę tylko bardzo uważać, żeby nie zniszczyć. Zostań sobie tutaj. A, tu już nie ma. Okej, i zobaczmy, co ty tu masz. Wanu. Wanu ma szansę na kły. Ma łapy, ma duże ciało, ma rogi. Będzie dosyć silny. Ma... I kły, jak on fajnie wodzi noskiem. Widzicie to tutaj? Puh. Fajny jest. Fajny, jak tak wodzą główkami za graczem. Mm. Ma szaro-rude futerko. To tyle. A ma trzy zbierania i cztery ataku, czyli to jest całkiem dobrze. Co? To się może przenieść tutaj i mieć jeszcze jedno dziecko. A ty idź tutaj dalej. O, jest! Znalazłam kolejny krzaczek. Wy dwoje siedzicie tutaj. Wy siedzicie tutaj, wy siedzicie tutaj, ty pójdziesz tam do góry. I będziesz pomagać. Widzę cię, króliku. Że nie mogę cię teraz złapać, to inna sprawa. Okej. Tu się coś rusza. Mam nadzieję, że nie kolejny drapieżnik. Proszę, powiedzcie, że nie. Chociaż nawet jeżeli mają normalne łapy, to i tak są dosyć silne, więc to działa na moją korzyść. Wydawało mi się, że jest ich tak dużo. O, tutaj ktoś odszedł. Okej. Widzę, że macie kolejne dzieciątko.
Okej. Ty jeszcze zobacz tutaj, żeby to trochę połączyć. A tutaj będziemy potrzebować więcej. Um, co ty tutaj podejdź? Żebyśmy nie tracili terytorium. Będziemy musieli ci znaleźć jeszcze jedną pannę. Ty idź do środka. Jakie ty masz tu geny? G i A. G i A, G i A. Ty masz G, to odpadasz. B i A, G i D. Ty jesteś chłopakiem. Twoja grzywa mnie myli. Nie mam więcej panien. A jakby tak wybrać jakąś G i D, B i A, G, D, B, A. Żadne z nich nie mają innych... To będzie problem, bo żadne z nich nie mają innych genów. Będę musiała bardzo rozmnażać i liczyć na więcej takich słodkich maluszków. Okej, powiększam trochę terytorium przy okazji. Bardzo by mi się przydała jakaś samica fajna. O, ja cię kręcę, jaki dziwny. Jaki dziwny. Wielki nohal. Byłoby miło, gdybyś mu nie wkładała łapy do oka. Mm, ma trzy zbierania, jeden siły. To jeden siły mnie nie zachwyca. Ale też nie ma ani wielkiego ciała, ani poroża. Blokowałam brązowe oczy. Dobra. Brązowych oczu może mi y, być kolejny, a z tego też. Czyli te dwa zostawię. Equal tu się... O, podszedłeś za blisko. Okej. Złapałam króliczka. Tu jeszcze się... A, no tak. A, i będę potrzebować kogoś z tej strony. Ci dwaj muszą zostać, te dwie tutaj zostają, te dwa tu zostają. No nic, na razie stracę tą część, ale to są moczary, więc nie powinno nic być nie tak.
Okej, coraz więcej tutaj zdobywam. Tu miałam na pewno jedno. A, żeby... Okej, czyli te w taki sposób odblokowuję. Jedno miałam na pewno, żeby dziesięć sawanny przejść, bo przeszłam tutaj ponad dziesięć sawanny. Powinna mieć odblokowane, ale nie pamiętam, które to było, więc też. Dobra, zakończę dzień. O nie! Jedyna moja samica z innymi genami. Ciężko jest utrzymać te kły. Bardzo ciężko. No i zaczynam od zbierania jedzenia jak zwykle. Hmm, mam jedną samicę, którą muszę rozmnożyć natychmiast. To nawet nie ma zastanawiania się, tak szczerze mówiąc. I żeby to była dziewczynka. Jest dziewczynka! Lare. U, na szczęście nie ma... O, ma, ma ten... Ma szansę na pattern pandy. Będzie chyba... Tak, jest równie silna jak i... O, przepraszam. Jest równie silna jak i fajnie zbiera. Może uda mi się was jeszcze raz. Ty się przesuń. Ty idź tutaj. Okej. Naprawdę, jak samic nie będę miała, to będę miała ciężko. Wy wszystkie tutaj. Okej, zakończę ten dzień teraz. No idzie mi już chyba ta gra coraz sprawniej. Co się stało? Aha. Dobra, mam dwie małe dziewczynki. Ta ma cztery siły, też fajnie. Ma inne geny. Jest dobrze. I jejku, zabiłam ją. No więc będę musiała poczekać, aż dziewczynki urosną. Bo mam poza tym samych samców. A, patrzcie, jaki królik. Dobra. Mam dwie dziewczynki, które mają geny B i G. B, G, A. Ty byłbyś dobry.
Ciebie tu zostawię, a ciebie maleńka... Ach, nie mogę cię teraz przesunąć, no tak. Zaraz, nie, ty masz gen Nuta. Ty masz gen G. Oj. Nie mam chyba takiego samca. Musiałbym mieć geny E F. Ty jesteś ich ojcem, bez przesady. Ty masz sześć siły. Ty będziesz chyba lepszy niż on. Muszę kogoś przesunąć z powrotem do tych. Teraz muszę zakończyć. Przepraszam, znowu. Zapomniałam. Jesteś za daleko, żeby zbierać? Okej. Okej. Ciebie tu przesunę. I ciebie też. A ciebie przesunę tu bliżej i będziesz tu pomagał. I ojciec się poświęci, żeby ratować córki. Okej. Mam nadzieję, że go nie zabije. Au! Ale jest zatruty. Ale ten też nie jest zbyt silny oprócz tego otrucia. Trzeba wezmę tam kogoś silnego. Dobra, atakujcie go. Zbiorę też całe jedzenie, jakie mogę. I ku tyle was miałam. Gdzie jesteście teraz? Koniec, muszę zakończyć. Au. A zabił dwa moje. Ty masz pięć.
I wszystkie mi nagle umierają ze starości. Okej, zakończę od razu. Nie! Zostaw mi moją samiczkę! Jest. Ja cię kręcę, zaatakował moje maleństwo w gnieździe. Dobra, wiesz co, ty jesteś silniejsza, ty mniej. Wy siedzicie i pilnujecie tego. No ty też będziesz musiał tu siedzieć i pilnować. No i co, znowu mi się zmniejsza ich liczba? Dobra. I kolejny dzień. Przestało padać. Widzę, że ty dorosłaś. O nie, kolejny. Wiesz co, przeskocz sobie do tego gniazda, a ty przeskocz tutaj. To był krzak, zniszczyłam go, czy sam uschnął? Możecie mi powiedzieć, bo nie pamiętam, żebym niszczyła, a mogą same usychać takie krzaki. Dobrze będzie wiedzieć. Zablokowałam coś? Zielone oczy. I szare futro. Czekajcie, to sobie przesunę. A, czyli teraz szare futerko i zielone oczy mogę mieć. No nic, tych nie mogę cofać, bo one tutaj stoją i pilnują yy, krzaków. Tylko te dwie są do obrony. Okej. Jedzenie. I zobaczmy, co z tego wyszło. Trzy zbierania i trzy ataku. Jest dobrze. Nie mamy ślepoty. To jest dobrze, jak w genach nie ma ślepoty. Mamy problem z genami. Ale nie miałam innego wyboru.
Okej. I to jest dziewczynka. Ale ma dwa takie same geny, więc łatwo będzie może znaleźć jakiegoś... Jakie ty masz? B. Żaden z nich nie ma genu B. Świetnie. Ci dwaj mają. No to z tymi dwoma już nie, ale... Więc chyba zakończę. Mam nadzieję, że... Au. Oj, urodziło się maleństwo, które jest chore. No nie. Przynajmniej mam jedzenie. Okej. Ty idź tu do środka, jak zwykle. Okej. Co my tu mamy? Nuroduk, który jest fajny. Jejku, rudy i w dodatku ma zielone oczka. Świetnie. Eee, jest taki zwyczajny. Dwa do zbierania, trzy do e, siły. Pięć siły, dwa do ataku i ma takie same geny, czyli jest chory. Ty, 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 ty. Z was wychodzą lepsze dzieci. Okej. Ty jeszcze się rozejrzyj tutaj trochę. I okej, tyle starczy. Blokowałam gen z tego, co widzę, o biedactwo. Więc najpierw zobaczę. To odblokowałam. A, tutaj potrzebuję... A, czyli, że tutaj muszę po prostu przejść przez bagna trochę. A to nie wiem. Może dodadzą nowe typy ogonów. Ale w każdym bądź razie, które mi się najbardziej podobają? Możecie pisać, które wam się najbardziej podobają, wtedy takie spróbuję dodawać. A jak na razie zielone oczy są... Chociaż może... Hmm... Które by tutaj wziąć? Wezmę poroże i wezmę łapkę. Okej. Ty i ty sio. Wy tutaj. I zobaczmy to maleństwo. Sis! <laughs> Jaka fajna! Ma zielone oczka, ma poroża. Miałaby czerwoną grzywę. I ma pięć ataku. Ja znowu rozmnożyłam go z nią.
O, ktoś nam się trafił nowy. Ty. Ronuro, który jest dosyć stary, ale może ma nowe geny. F i A. Czy któraś z dziewczyn ma B i G? B i A. Czyli on będzie dobry dla niej. Wy jesteście dobrzy dla siebie, on będzie dobry dla niej. Jak tylko urodzi. To dobrze. Nowe geny będą bardzo ważne, żeby nam pomagały. A ja jak na razie skończyłam już tą turę. Nie mam już co robić, bo tych nie chcę stąd ruszać, żeby pilnowali dalej, yy, dopóki żyją krzaków. Tutaj też pilnuję krzaków. Ta jedyna, ten jeden, jejku, mogę nie mylić płci, bardzo dziękuję. Ten jeden jedynie yy, tutaj chodzi, eksploruje. Będę musiała sprawdzić tą trawę. Tych maluchów stąd jeszcze nie ruszam nigdzie. No, są maluchami. No to nic, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Dajcie znać oczywiście, czy ta seria wam się podoba. Mam nadzieję, że podoba się tak samo jak mnie. Cześć!